Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym odcinku będziemy wykonywać zadania wyspy Coachella, cele dodatkowe. No i sprawdźmy, co my tutaj mamy do wykonania. Odbij się na panelach skokowych na wyspie Coachella, szybuj na prądach powietrza w wyspie Coachella, zbierz monety rozrzucone po wyspie Coachella oraz zbierz ukryte nuty podczas wyzwania Miraż. Zakrzywiając czas na wyspie Coachella. Jak widzicie, mamy tutaj podany kodzik. Ja już sobie go wpisałem. Odpalam wyspę. No i widzimy się za chwilę już w grze. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Jak widzicie, ja już wylądowałem w grze, no i rozpoczniemy tutaj od zadania Odbijaj się na panelach skokowych na wyspie Coachella. O, ktoś już tutaj nawet graffiti zrobił. Czy to jest panel skokowy? Tak, to jest panel skokowy, a więc jak widzicie, pierwsze zadanie <laughs> zostało zaliczone od razu po wejściu. Ja sobie jeszcze tak troszeczkę pozwiedzam tą wyspę. O, otrzymaliśmy już graffiti. No i możemy przejść. Wow! A co się stanie, jak ja polecę w tą stronę? Ląduję na wyspie? Wylądowałem na wyspie, ok. No to przechodzimy do kolejnego zadania. Następnym zadaniem jest zebranie monet rozrzuconych po wyspie Coachella. Dobra, sprawdźmy to. Pierwsza moneta tutaj na wstępie na pewno jest. Czy mi ją zebrało? Dobra, została zebrana. Wracamy tutaj na tą dyskotekę. Z tego co widziałem, była druga. I tak jest, jest druga. Final DJ. Co jest z tym serwerem? Jak ten serwer laguje masakrycznie. No to co, lecimy dalej. Zapewne tutaj będzie kolejna. O, ten się nie da wejść. Mega lagi są na tej wyspie. Dajcie znać w komentarzu, czy wam też to tak lagowało, że się ledwo ruszam. Dobra, tutaj jest trzecia na samym środku. Tylko jak się na tą dyskotekę wchodzi? O dobra, tędy.
Oczywiście mamy sklep, w którym będziemy mogli zakupić te najnowsze skiny. Jeszcze sobie sprawdzimy, co jest na samej górze. Czwarta moneta. A się okaże, że wszystkie trzy monety ostatnie były tutaj. O, mi się już w głowie zaczyna kręcić. Nie wiem jak wam. A, nie ma więcej. He. 4700 PD dostałem. Skaczemy w dół, wyjście i wprowadź. Co ja mogę wprowadzić? Wow! Więcej monet! Wykonuj emotkę. Jesteś gwiazdą. No i jak widzicie, drugie zadanie mamy wykonane. To była piąta moneta. Wykonuj emotkę na scenie. No i tak mu <laughs> zaleci, jak głos wyciszony. No okej. Czy jeszcze tutaj coś się da zrobić, czy nie? Jesteś gwiazdą. Scena należy do ciebie. <laughs> Dobra. Wychodzę stąd, bo z tego co widzę już tutaj więcej nic się nie da zrobić. Zapewne jeszcze tutaj są monety na tych dwóch pozostałych wyspach. Tak sobie z czystej ciekawości jeszcze je. To był start, nie tutaj. Sprawdzimy sobie tutaj w parku. Art Park, jak widzicie, jest szósta moneta tutaj na górze. Jak tam się dostać? Jakimś parkurem. O, da się po prostu spiąć. Szósta moneta. Jeszcze sobie pozwiedzamy tutaj resztę tej mapy. Dziwaczny domek. Da się tutaj wejść? Nie, nie da się wejść. Już myślałem, że tam coś na... Nie! Art Park. Dobra, leave. Tędy nie da się przejść. Mamy 6 monet. No i sprawdźmy jeszcze tutaj gdzieś. Jakieś się kryły. Całkiem spoko wygląda ta mapka, ale no lagi są niemiłosierne. Dobra, jest kolejna. Czy tutaj się trzeba znowu wybić, czy trzeba jakiś parkour zrobić? Parkour park. Nie, dobra. No ale jak widzieliście, tam na samej górze jest ta monetka, którą trzeba zdobyć. No i to już jest chyba ósma.
Dobra, jeszcze raz spróbuję wejść. No, tędy jednak nie. Ale mam takie wrażenie, że to jest jakaś taka obniżona grawitacja. Czy ta moneta jest nade mną? Okej. Niby stąd jak ja mam się dostać? Tędy. <laughs> Co jest? Przeskoczyłem. Ale dziwacznie. No i zebrana moneta. Dobra, przechodzimy do kolejnego zadania. W trzecim zadaniu musimy szybować na prądach powietrznych na wyspie Coachella. No i aby znaleźć te prądy, no znajdują się po prostu po prawej stronie. Skaczemy na aerotunel. Wybije nas do samej góry. Pyk, jesteśmy w tunelu aerodynamicznym i sobie po prostu lecimy. Cały czas lecimy tak, jak kierują nas te smugi. I znowu w lewo. I tak w koło. Aż nam dobije te 36 tysięcy przeszybowanych metrów. Muszę sobie tak chyba latać w koło. O, coś popsułem. No ale widzicie, o co chodzi. Przechodzimy do następnego zadania. Ostatnie zadanie polega na zebraniu ukrytych nut podczas wyzwania Miraż, zakrzywiając czas na wyspie Coachella. Jak widzicie, jestem ponownie tutaj na samym początku wyspy Coachella, bo tędy będzie najszybciej, najłatwiej się dostać do miejscówki z ostatnim zadaniem. No i wszystko, co musimy zrobić, to lecimy tutaj do takiej mapki po prawej stronie obok wejścia. Albo możemy po prostu na piechotę lecieć, ale to nam dłużej zajmie. Jesteśmy tu, a musimy się dostać na sam koniec. No i wystarczy, że po prostu klikniemy tutaj szybka podróż. Jesteśmy na samym końcu. W tym miejscu, za tym parkurem. No i przechodzimy w to miejsce.
Miraż zakrzywiając czas. Użyj mirażu i pokonaj przeszkody w zakrzywiający czas skokami, ślizgami i spinaczką. Potrzebujesz pomocy? Nie ma problemu. 3 nieudane próby zapewniają ci kotwiczkę. Użyj pilota, by powrócić na wyspę Coachella. Aha, <laughs> czyli ja nie mam w ogóle żadnej jeszcze próby nieudanej. No to dobra, to... O, dobra, pierwsza próba jest nieudana. Ale widzę, że to ludzie to tutaj tak czytują i trzy próby robią tak. O, pyk i mam kotwiczkę. I nie muszę się martwić. Po prostu lecę sobie na kotwiczce. To jest chyba najszybszy motyw. O! Wybierz ścieżkę. O, ten to już gdzieś poleciał, nie wiem gdzie nawet. Dwie nuty mamy zebrane. Musimy znaleźć jeszcze dwie. O, tu jest kolejna trzecia nuta. Jeszcze jedna. O, już widzę czwartą. O, jak mnie przylagowało. I jest czwarta nuta. No niby spadłem, ale ja już się z tym nie martwię, bo zadanie zostało zaliczone. Czy to mnie znowu przeniosło niemalże od początku? Chyba nie. Nie! A dobra, to nie zabija. Myślałem, że zabije mnie. Jeszcze sprawdzę, co tutaj będzie na tym końcu. O. Użyję sobie tego. Skoro mam, to czemu nie? Nie dotykaj czerwonych pól. Z tego co widzę, to już wszystko jest tutaj wykonane. Można jeszcze więcej nutek zebrać. Co, to tyle? A, to jest znowu od początku. No okej. Nie wiem, czy się chcę bawić znowu tym od początku.
Kolejne nuty, które mi w sumie nic nie dają. <laughs> Kolega już doszedł do wniosku, że nie, on nie będzie się bawić. Przyleci sobie. Uważaj pod nogi. O, no tutaj coraz trudniejsze te rzeczy. <laughs> A on już w ogóle wyszedł. Dobra, myślę, że nie będę się bawić tutaj z dalszym speedrunem. Po prostu pokażę wam, jak prezentują się te rzeczy. Dajcie znać w komentarzu, czy daliście radę i zrobiliście te wszystkie mapki speedrunowe. O, to jest całkiem spoko. No i to by było na tyle zadań Coachelli. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, komentarzu, podzielić się filmem ze znajomymi. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, zapraszam również do skorzystania z kodu WazziGaming w sklepie albo opcji YouTube'a. Również istnieje taka możliwość wsparcia. Zapraszam Was również na naszego Discorda Wazilandia. Link znajduje się do niego na stronie głównej mojego YouTube'a. No i w sumie to nie zabieram Wam już więcej czasu. Życzę miłego dnia czy tam wieczora i widzimy się w kolejnych odcinkach. Hej! Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!